Na mepedronę mnie wraca do domu Dzwoni do niej chłopaka, ale w chuju ma go znowu Gdzie są karty, mogę własny dać ci dowód Znowu kruszy temat, to no i go wciąga ze stołu Ze na balkon, żeby nie jebało o środku Daję się dotykać, no bo po coś przyszła w końcu Pykam na plejaku lub oglądam sposobu i Piszę do ziomali, bo za dużo tu nie wie co zrobić, więc pyta o zdanie. Zdejmij te ciuchy i załóż przebranie. Robi co mówię, bo taką ma fazę. Śmiga ze stringach jak robię śniadanie. Haster na majku, pozdrawiam panie. Krótka jest piłka, krótkie podanie. Smażę jajowe i joń ta pale. Siedzę na krześle i jej podaję. leci malik, wiesz co jest grane. Ona wychowana, połyka, śmietane Mówi, że kocha ja kocham jaranie Złapała focha, pochowe obciąganie Chorobiona metodronem, nie wraca. Znowu kruszy temat, no i go wciąga ze stołu Ze ślugiem na balkon, żeby nie jebało w środku Daję się dotykać, no bo po coś przyszła w końcu Pykam na plejaku lub oglądam pięć sposobów Piszę do ziomali, bo za dużo dulachonu One mają na nas sposoby One mówią, że to war dobry One myślą, że jestem nowy A ja dzwonię po torbę, bo mewka się kończy Pójdę do sklepu i kupię nam flachę Zachaczę zioma i oddam mu papier to siedzie jedzie, z radości skaczę Ciężko się gada nie układam klocków, Ona nas zagranicy nie gada po polsku. Jesteś przepiękna jak milion dolców. Trzymam za włosy, aż wyrwę je w końcu Zybrotkę.